Jacek Malczewski, lista trzy, miejsce piętnaste, Komitet Wyborczy Sojuszu Lewicy Demokratycznej, frakcja Wiosna. Jako poseł chcę wprowadzić ustawę o ochronie lasów, ponieważ lasy są oczyszczalnią powietrza, a bez czystego powietrza nie może być mowy o skutecznej ochronie zdrowia bez względu na to, jakie by w nią pieniądze zainwestował. Obecnie nie ma prawa, które by chroniło las, lasy i żadna, żadne ugrupowanie polityczne tego nie wprowadziło. Mimo że deklaruje ochronę lasów, ale to jest tylko fałsz. Ja wprowadzę, trzeba zacząć od ustawy o ochronie lasów i tym się zajmę. Druga kwestia to jest to, chcę zmienić prawo tak, aby chroniło krzywdzonych, a nie krzywdzicieli, jak jest obecnie. Bo w obecnej sytuacji i w jakiej ilości by chciał, zwiększał ilość posterunków, to to wszystko jest daremne. Przy takim prawie, jak jest, jak jest obecnie, gdzie krzywdziciele mają zagwarantowaną bezwzględną w praktyce nietykalność. Policjanci są bezradni i jaka by ich ilość nie była, to niczego nie zmieni, oprócz tego, że tylko zwiększy koszty. I teraz jest trzecia kwestia. Nie można dać zgody na elektrownie atomowe z, jednym, z jednego punktu widzenia, że to jest olbrzymie zagrożenie, a z drugiego punktu widzenia jest to całkowite uzależnienie od dostawy paliwa ze Stanów Zjednoczonych. To się przełoży na niekontrolowany wzrost kosztów za energię. Teraz nie zgadzam się na zakup amerykańskiego złomu za gigantyczne pieniądze, które, które nie zwiększą bezpieczeństwa zewnętrznego Polski, wręcz przeciwnie, bo tylko rozdrażniają naszych, naszego sąsiada, czyli tylko szkodzą, a nic nie pomoże. A te pieniądze, które miały być przeznaczone na zakup sprzętu, przeznaczyć na polską naukę, polskich naukowców, rozwój polskiej techniki, na polskie fabryki, dać polskim technikom i robotnikom, którzy wyprodukują sprzęt tani, nowoczesny, który będzie skuteczny na współczesnym polu walki. Co się przełoży na wzrost gospodarczy, wzrost dochodów, no i rozwój naukowo-techniczny.